Cześć kochani, witam Was serdecznie już w nowym roku. Mam nadzieję, że rozpoczął się on dla Was jak najbardziej pozytywnie, że weszłyście w ten nowy rok z pozytywną energią, z wielką motywacją do działania. Yy, dajcie znać, czy macie już jakieś swoje postanowienia noworoczne. Ja już o paru myślałam, yy, i, i parę już w głowie mam. Warto też je sobie zapisać, żeby nie zapomnieć i na koniec roku siebie rozliczyć. To jest taka fajna metoda, chociaż ja nigdy jej nie stosowałam, ale może w tym roku e, coś takiego zrobię. E, miałam już dla Was nie nagrywać em, ulubieńców grudnia, ale pomyślałam, że mam parę takich nowości, nie jest ich dużo, więc ten filmik też nie będzie bardzo długi. Mm, I znalazłam chwilę. E, także jeżeli jesteście zainteresowani właśnie jakie kosmetyki e, były moimi ulubionymi w ostatnim miesiącu dwa tysiące piętnastego roku, zapraszam do oglądania. Dodam tylko, że ten makijaż e, no jeszcze jest trochę w tematyce świątecznej, może już właśnie bardziej karnawałowej, może będzie dla Was inspiracją również na nadchodzące studniówki dla dziewczyn, które lubią takie mocniejsze, kolorowe smoky eye. Zacznę od kosmetyku do włosów. Dzisiaj tylko jeden. Będzie to balsam do włosów przeciw wypadaniu, olejek łopianowy firmy Green Pharmacy. Bardzo przyjemny balsam, który pachnie tak no typowo ziołowo. Ma dosyć intensywny zapach, który nie pozostaje później na włosach. Po wysuszeniu ja go zupełnie nie czuję, więc dla dziewczyn, które no nie lubią takiego typowo ziołowego zapachu, no to no nie wiem, czy będzie Wam przeszkadzał. No, po wysuszeniu na włosach ten zapach nie zostaje, aczkolwiek przy nałożeniu jest dosyć intensywny. Jeżeli chodzi o działanie, no to tak, ma pozytywne jak najbardziej, zmniejszyło się to wypadanie włosów, pewnie to było jeszcze wpływ in, to był jeszcze wpływ innych kosmetyków, które używałam przeciw wypadaniu, plus te mieszanki ziół, e, które używałam jako wcierki do włosów, ale między innymi na pewno on zrobił też swoją robotę. Po tym olejku są bardzo fajne, bardzo przyjemne w dotyku, gładkie, ładnie się rozczesują, także ja już nie nakładam na pewno odżywki, żeby nie przeciążyć włosów, tylko balsam po umyciu zostawiam na około pięć minut. Rozczesuję szerokim grzebieniem, żeby ładnie rozprowadził się na całych włosach. Można delikatnie również wmasować go w skórę głowy, żeby zadziałał na te cebulki włosów. Nie przetłuszczy włosów na pewno, także o to nie musimy się martwić. Niska cena, bo ta firma mm, ogólnie nie ma jakichś drogich produktów, a naprawdę produkty jak najbardziej warte uwagi. Kolejny to będzie podkład i podkład, który już jest wychwalany na blogach, na YouTubie. Ja również potwierdzam wszystkie te zachwyty na temat tego podkładu. To będzie Loreal True Match. Ja mam w kolorze jeden N.
Bardzo fajny, przyjemny podkład na co dzień, ale także na wieczór. Jeżeli nie mamy jakiejś bardzo problematycznej skóry i wolimy podkłady mocno nawilżające, yy, które nie przeciążą właśnie naszej cery, polecam. Fajna gama kolorów, yy, kolory, które wpadają właśnie w żółte odcienie, w beże, w róże, możemy sobie yy, wybrać jakie tylko chcemy do naszej cery. Yy, te oznaczenia, czyli N, tam chyba jest N W, już dokładnie nie pamiętam, właśnie yy, oznaczają, yy, jakie yy, odcienie ma dany podkład, yy, jakiego pigmentu zawiera więcej, czy więcej żółtego, czy więcej różowego. Cena, no to tak jak w promocji, to naprawdę bardzo się opłaca, bo już około trzydziestu pięciu do czterdziestu złotych możemy ten podkład e, zakupić. E, utrzymuje się, no tak jak na co dzień, no to spokojnie na mojej cerze, jeszcze na kremie, który Wam zaraz pokażę, utrzymuje się praktycznie cały dzień. Ma krycie takie średnie, średnie, może w kierunku delikatnie do dobrego, ale raczej średnie, chociaż możemy nałożyć grubszą warstwę albo dwie cienkie warstwy i już to krycie będziemy sobie budować i on też absolutnie w ten sposób nie przeciąży naszej skóry. Bardzo polecam. Naprawdę te wszystkie dobre, pozytywne opinie ja popieram w stu procentach. I teraz krem, który ostatnio stał się również moją bazą pod makijaż, to będzie krem Dermedic Hydrain, krem nawilżający o przedłużonym działaniu. Jest to krem, który na, w promocji możemy kupić naprawdę za grosze i o dziwo ja nigdy go nie miałam, dostałam go od szwagierki i naprawdę jest to bardzo dobry krem. Zawiera glicerynę, akurat tutaj nie ma na pudełeczku składu, ale ja sobie sprawdzałam kiedyś na internecie, a gliceryna przedłuża trwałość podkładu, ona jakby łapie podkład, przez co na przykład ten balsam z Nivei, który teraz jest mm, wychwalany właśnie w świecie makijażowym jako dobra baza pod podkład, yy, właśnie ten balsam dzięki zawartości gliceryny na drugim miejscu, przez to właśnie tworzy tą dobrą bazę, przez to, że zawiera tą glicerynę i właśnie w ten sposób łapie ten podkład, trzyma ten podkład przez cały dzień. Ten krem zawiera glicerynę na trzecim miejscu, zawiera również składnik, który może delikatnie zapychać pory, więc tutaj musimy uważać. Jeżeli mamy z tym problem, ja, ja akurat u siebie za bardzo tego nie zauważyłam, no to zmieniać krem, wymieniać, nie stosować go codziennie, na przykład co drugi, co trzeci dzień. Ja go stosuję również na noc, ale możecie stosować tylko na dzień jako baza pod podkład. Yy, polecam chociaż wypróbować sobie, kupić w promocji.
Może akurat Wam się spodoba i też pokochacie go tak jak ja. Kolejny produkt to będzie eyeliner, ale w pisaku z firmy L'Oreal Super Liner Superstar. W kolorze oczywiście czarnym. I ja odkąd mam mm, te eyelinery żelowe w słoiczku, w ogóle w tych pisaku nie używałam. Yy, I ja go chyba wygrałam w zestawie z tuszem do rzęs w jakimś konkursie makijażowym. I powiem Wam, że jest to idealny eyeliner, jeżeli się spieszymy. Bardzo fajnie zrobić nim szybko kreskę. Tak na przykład na co dzień, gdzie nie musimy otwierać tego słoiczka, babrać się tym pędzelkiem, jednak to zajmuje dłużej. Tutaj otwieramy, pisak mamy, malujemy jakąś cieniutką kreseczkę. Nie ma może jakiejś takiej bardzo intensywnej czerni, jak to jest w tych żelowych eyelinerach, ale długo się utrzymuje, nie odbija się na powiece. Możemy delikatnie też go utrwalić czarnym cieniem do powiek i wtedy na pewno będzie się trzymał cały dzień. Dla mnie jest to rozwiązanie fajne właśnie na co dzień, ewentualnie do makijaży, gdzie używam brokatów pigmentów. Nie wiem, gdzieś mi się nim bardzo dobrze właśnie na takiej nierównej mm, teksturze powieki, jeżeli wiecie, o co chodzi, maluję właśnie kreski. Także mi się spodobał i jak najbardziej używałam go w miesiącu grudniu bardzo często. Kolejny produkt to jest kredka, kredka z Zoevy, którą wreszcie dorwałam. Tak strasznie chciałam wypróbować te żelowe kredki. E, dokładnie nazywa się ona kredka Graphic Eyes. E, ja mam w odcieniu Glance i to jest taki odcień e, brązowy z delikatnie, z, nie, nie z drobinkami, taki odcień metaliczny, metaliczny, brązowy. Bardzo fajna, mięciutka, żelowa kredka, którą przepięknie się rozciera. Fajnie właśnie ona nadaje bazę pod ciemniejszy makijaż. Dzisiaj również pod to moje ciemne e, oko użyłam e, bazy z tej kredki. E, długo utrzymuje się na powiece. Mm, no ma ten fajny taki metaliczny kolorek, który będzie fajnie również podbijał e, różne właśnie cienie, e, takie też duochrom. Będzie sprawiał wrażenie, e, że na tej powiece mm, wiele tych kolorów się między sobą y, przenika. Y, także naprawdę bardzo fajna, ciekawa kredka. Y, jeżeli chodzi o takie wady, y, to jedynie co mogłabym jej zarzucić na dzień dzisiejszy, to to, że moim zdaniem bardzo szybko się zużywa. Będzie się szybko zużywać. Bo ja ją używałam dosłownie no, no parę razy, może z dziesięć, yy, albo no do piętnastu, a już naprawdę dużo mi jej ubyło. Bardzo szybko, przez to, że ona jest bardzo miękka, żelowa, szybko się zużywa, często się ją temperuje, no i przez to szybciej właśnie ubywa jej. Także no, jeżeli chodzi o cenę, wcale nie jest jakaś tania plus przesyłka, a o yy, właśnie zużycie, o trwałość taką, mm, nie na powiece, tylko trwałość samej kredki, na ile starcza, no to nie wiem, czy tutaj nie będzie trochę yy, na niekorzyść, ale naprawdę jeżeli chodzi o sam efekt na oku, czy o pracę z tą kredką, no to jest genialny. Także ja na pewno jeszcze wypróbuję inne odcienie. Zobaczymy, ile e, ona u mnie wytrzyma, jaki czas i dam Wam jeszcze znać. I teraz kolejny taki bardzo przyjemny kosmetyk, to będzie kosmetyk z Kobo, e, korektor, zestaw korektorów niezbędny do przywrócenia idealnego kolorytu skóry. Biały tutaj jest napisane, że na lekkie niedoskonałości, zielony pękające naczynka, różowy szara cera, fioletowy ciemne plamy, przebarwienia. I ja najczęściej używałam tego zielonego odcienia, ze względu na to, że ja mam delikatne zaróżowienia na policzkach. I to naprawdę u mnie na co dzień bardzo dobrze się sprawdza. Wystarczy ten korektor, delikatny krem B B albo C C, na przykład ten z Bourjois C C, co teraz używam, korektor pod oczy, delikatne przypudrowanie i dla mnie cera na co dzień już jest naprawdę wystarczająca, nie trzeba dodatkowych kosmetyków nakładać. Czyli fajny korektor naprawdę na jakieś takie niedoskonałości, żeby troszeczkę się pobawić bardziej już profesjonalnie. Zachęcam do kupienia, nie jest to też jakaś bardzo droga rzecz, a na pewno godna uwagi. I teraz pędzelek. Pędzelek, który jest moim odkryciem, że tak powiem, i pierwszy raz miałam styczność z tą firmą. Będzie to firma Nanshy, o Nanshy, jak to woli. I jest to pędzelek do kresek. Skośny, e, tutaj fajnie dosyć cienki, ale nie jakoś bardzo. Nie wiem, czy fajnie się nim podkreśla brwi, bo tak naprawdę ja go cały czas używam do kresek, ewentualnie do roztarcia kresek, do malowania kresek zarówno eyelinerem żelowym, jak i cieniem. No jest wprost do tego genialny, naprawdę y, rysuje się nim prosto te kreski, równo, bez tych takich mm, szarpnięć, naprawdę idealny. Dla mnie pędzelek, jeżeli chodzi do kresek, numer jeden na ten moment. Y, Jeżeli chodzi o wielkość, no to jest on stosunkowo krótki w porównaniu do innych pędzelków. Ja na temat tych pędzli zrobię recenzję, jak jeszcze trochę bardziej wypróbuję, ale na dzień dzisiejszy mogę Wam powiedzieć, że jakość w stosunku do ceny jest rewelacyjna. Bardzo podoba mi się również to logo wygrawerowane na skówce. Jest to naprawdę coś pięknego, pięknie się prezentuje. Więc no, ja się zakochałam i jest to na pewno mój ulubiony pędzelek w miesiącu grudniu, który stosowałam, który stosowałam codziennie, bez którego naprawdę teraz nie wyobrażam sobie kreski takiej precyzyjnej, idealnej na moim oku. Starcia kreski jest wprost rewelacyjny, także zachęcam, zainteresujcie się, jeżeli jeszcze nie znacie tej firmy, Wejdźcie na stronę, teraz naprawdę firma Nanshy jest w wielu sklepach internetowych dostępna. Linki strony podam Wam również w opisie pod tym filmikiem, gdzie możecie tą firmę znaleźć. Kolejny mój ulubiony produkt to jest żelowy eyeliner z Maybelline. Ja do tej pory miałam eyeliner z Elfa żelowy, z Rimmela, z Makeup Geek i to chyba na tyle, z tego co pamiętam. Bardzo długo miałam z tego Makeup Geek, a teraz pora przyszła, żeby w końcu wypróbować ten z Maybelline. I naprawdę w porównaniu do tych wszystkich, no to na równi go stawiam z tym Makeup Geek. Jest naprawdę świetny, rewelacyjny, yy, formuła, yy, ta intensywna czerń, to, że utrzymuje się na powiece cały dzień. Yy, trzeba szybko rozcierać, bo bardzo szybko zastyga, więc to jest to kosmetyk na pewno wodoodporny, który przetrwa niejedno. Jeżeli jeszcze nie miałyście w ogóle żelowego eyelinera, to polecam na początek wypróbować ten z Maybelline. Na pewno będziecie zadowolone. Ostatni już kosmetyk, który używałam bardzo często w grudniu ze względu na to, że grudzień był to miesiąc świątecznych, sylwestrowych makijaży, no to nie mogło za-, u mnie zabraknąć właśnie folii z Makeup Revolution, która tworzy przepiękny efekt na oku i która każdy makijaż po prostu stworzy coś z niego naprawdę unikatowego, coś pięknie błyszczącego, pięknie prezentującego się na zdjęciach. I ja mam ten odcień Rose Gold, ale przymierzam się, żeby zakupić jeszcze na pewno to chyba Pure Platinum się nazywa ten odcień. Ten mnie, ten też mnie bardzo interesuje, bo ten wpada bardziej w róż, a tamten w takie bardziej srebro, takie właśnie platynowy odcień. Cena to około dwadzieścia złotych plus przesyłka. Ja jestem zachwycona i dzisiaj również mój makijaż został wzbogacony o tą folię. I to już wszystkie kosmetyki. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i ja powoli przymierzam się do nagrania ulubieńców roku. Yy, Nie chcę, żeby tych kosmetyków było zbyt dużo, myślę, że ograniczę się do około dziesięciu do piętnastu. I muszę zrobić takie rozeznanie w mojej toaletce w ogóle, jakie kosmetyki nabyłam w tym dwa tysiące piętnastym roku i które naprawdę stały się takimi moimi ulubionymi, takimi perełkami, bez których no na dzień dzisiejszy nie wyobrażam sobie makijażu. Na ten nowy rok chciałabym Wam życzyć wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń, nie tylko tych makijażowych, dążenia do celu, takiej wytrwałości i silnej motywacji, yy, zdrówka, bo to naprawdę jest bardzo ważne, o czym na pewno nie jedna z Was się przekonała. Bez zdrowia naprawdę nie damy rady spełnić swoich marzeń, więc to jest najważniejsze. A reszta, jak tylko chcemy i mamy wsparcie od rodziny i przyjaciół, no to na pewno damy sobie ze wszystkim radę. Widzimy się w kolejnych filmikach yy, i do zobaczenia. No, zostańcie ze mną, subskrybujcie mój kanał i lajkujcie, jeżeli Wam się filmik podobał. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Pa, pa!